Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejną pracę do wykonania, kolejną robotę, kolejna robota się szykuje. Mamy coś małego do naprawienia. Zaskoczyło mnie to, bo generalnie nie często tutaj takie urządzenia u mnie bywają. Ale to zaraz się przekonamy, co to jest. I słuchajcie, co ja mam? Mam takie maleństwo. Konsola Sony Classic, ale w wersji tej pomniejszonej. To jest model S C P H tysiąc R. Nie ma tutaj napędu. Mamy tutaj slot na karty pamięci. Mamy wejście, wejścia po, na pady, porty U S B już w tych czasach oczywiście, wyjście H D M I i zasilanie przez mikro U S B. A co tu jest za problem? Problem jest z zasilaniem, a jakiego typu to za chwilę. Konsola ma problem z zasilaniem. Z zasilaniem poprzez ten port mikro U S B. Jak się podłączy kabel i się lekko poruszy, to zrywa zasilanie, czyli klasycznie uszkodziło się gniazdo zasilania. Jak do tego doszło? Podobno ktoś pociągnął nogą między zasilaczem a konsolą i ten, ten wtyk po prostu uszkodził to gniazdo. Już sprawdziłem sobie na innym kablu, na, innej, na innym zasilaczu. Właśnie dzieje się w ten sposób, że konsola nie pracuje prawidłowo, ponieważ zaraz po włączeniu ona się wyłącza. Albo jak ruszycie przewód w pewnej pozycji, jak go zostawicie, to ona pracuje normalnie. Wszystko wskazuje, że albo jest samo gniazdo zdefek-, zdefektowane, albo jest po prostu uszkodzony nadruk między gniazdem a płytą główną. I to będziemy sobie sprawdzać. Do roboty. Słuchajcie, jak to urządzenie trafiło do mnie, to na początku myślałem, że to jest jakiś klon, jakaś, jakaś zabawka typu klon Pegasusa albo, nie wiem, Segi Mega Drive, albo jakiegoś innego ośmiobitowego klonu, klona. No ale jak przyjrzałem się dokładnie, no to tutaj jakość plastiku jest bardzo fajna. Mamy logo Sony. Te przyciski to nie są fejkowe przyciski. Mamy power, mamy open. Open to chyba jest select, reset. Mamy port H D M I. To wszystko tak fajnie wykonane i na końcu się okazało, że mamy do czynienia z oryginalnym produktem firmy Sony. Więc fajnie. Dobra, jak ja to sprawdziłem, to gniazdo? Poprzez taki tester i mój kabel. Zaraz Wam pokażę. Sorki generalnie za bałagan, ale jestem w trakcie różnego rodzaju napraw. Mam tutaj narzędzia, jakieś śrubki gdzieś tam w tle, ale nieważne. Zobaczcie. Mam taki tester, już go nieraz pokazywałem na kanale. Podłączę sobie do wyjścia, a wyjście do wejścia samego gniazda mikro U S B. Co ciekawe, tutaj specjalnych luzów nie ma. Jak to zasilimy? Zasilimy to po prostu z zasilacza mojego U S B C.
A jaki tu powinien być prąd i napięcie? Zobaczcie, mamy tutaj pięć woltów i jeden amper. Więc tyle wystarczy, żeby uruchomić ten sprzęt. Do zasilenia tego mam czterdziestopęciowatowy zasilacz Lenovo. Na moim testerze mam tu wejście na U S B C i od razu będzie widać pobór prądu. Mamy pięć woltów, mamy jakiś pobór prądu, czyli nie jest źle. Jest pomarańczowa dioda. Zobaczcie. To jest taka standbyowa dioda. I teraz podobno jak się ruszy tym kablem, o, zobaczcie, to ta dioda standbyowa znika. I znowu się pojawia ta dioda. Jest taki, jakaś przerwa w obwodzie i w czasie, o proszę, i w czasie grania może dojść po prostu do przerwania rozgrywki i restartu konsoli. Dobra, słuchajcie, zabieram się za to. Tester na, na razie sobie odłożę. Tutaj z tej strony taka ciekawostka, widzicie mostek, który zdemontowałem z płyty, która była w ostatnim odcinku. To był laptop Legion siedem K, serwisowy. I być może będzie dalszy ciąg tej historii, ale to nie teraz. Teraz zajmijmy się tą konsolą. Ja zmienię może yy, ujęcie kamery i będziemy to urządzenie rozkręcać. Ok, odkręcimy sobie to urządzenie. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć wkrętów w zasadzie. Takie typowe śrubki jak od Sony. Wkręty w zasadzie. One wchodzą bezpośrednio w plastikową obudowę. Nie ma tu chyba gwintów mosiężnych, jak czasami to bywa w miernikach czy w tego typu urządzeniach. Ok. Jeszcze dwa zostały. Ciekawe, czy będzie mnóstwo flexów i innych przewodów, jak to w sprzęcie od Sony. Często tak bywa. I dolną obudowę spróbuję otworzyć. Proszę, bardzo łatwo się otwiera. Tutaj mamy takie dwa ekrany w zasadzie. Jest jedna płyta główna. Płyta główna z logiem Sony Interactive Entertainment. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, cztery kolejne wkręty. I chyba to będzie wszystko. Zobaczymy, jak to gniazdo jest zbudowane, bo te gniazda mogą się od siebie różnić. Że to jest mikro U S B, to nie znaczy, że ono będzie zawsze tak, tak samo wyglądało w środku. W środku ono może wyglądać inaczej. Wkręty są innego typu, troszeczkę krótsze, ale też wchodzą bezpośrednio w plastikowe słupki. Nie ma tu żadnej, żadnej filozofii.
W miarę szybko chyba ogarnę to urządzenie, mam nadzieję. Chyba że są wyrwane, wyrwane ścieżki. Proszę bardzo, jak ładnie ekranowany sprzęt. Obudowa, mówię, plastik jest bardzo fajnej jakości. Nie jest to jakiś klon. Mamy tu ekran. Mamy tu radiator. Pod radiatorem pewnie jest jakiś procesor. Sprawdźmy. Kawał blachy ocynkowanej. Mamy tu jakiś dysk Samsunga, pamięć operacyjną Procek, H D M I. Bezpośrednio, zobaczcie, ścieżki idą bezpośrednio do procesora. Nie ma tu jakiegoś retimera. Mamy tu jakiś chip Mediona, chyba Realteka. Realtek chyba od obsługi LANa? Nie, bez sensu, tu nie ma LANa. Obsługi U S B, tak, obsługi U S B. Dobra, Novuoton, chip Novuotona, tutaj jest takie a la K B C chyba. Może po prostu skończy się generalnie na wymianie tego gniazda. Słuchajcie, to gniazdo, ja sobie sprawdzę, czy po prostu ono nie jest w środku uszkodzone, czy nie ma przypadkiem tutaj popękanego lutowia, spoiwa na gnieździe. Słuchajcie, ale zanim się dobiorę do tego gniazda, to podniosę ten termopad, bo chcę zobaczyć, co tu siedzi za procek w tym. Czy coś z logiem Sony. Zobaczmy. Nie. Zaraz dokładniej to sprawdzę. Jest to jakiś A R M. Nie widzę dokładnie. Patrzę pod mikroskopem, co to jest. Słuchajcie, to jest Mediatek A R M M T osiemdziesiąt jeden sześćdziesiąt siedem A. Po budowie mikro B G A. Płyta główna jest Sony, pamięci są z Samsunga, dysk jest Samsunga, obsługa U S B Realteka. Mamy tutaj układ zasilania Novuoton, czyli na ARMie to jest zbudowane. Kiedyś wszystkie te układy od Sony miały logo Son-, Sony, Nintendo miało swoje logo, a teraz widzicie, na ARMach się buduje. Może tamte były o podobnej architekturze, nie mam pojęcia, ale, ale to jest właśnie to. Nie, słuchajcie, to nie jest Novuoton, patrzę pod mikroskopem, to jest Mediatek. Mediatek M T sześćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dwa A. To jest chyba jakieś zasilanie. Tu mamy trzy cewki.
Ciekawe urządzenie. Dobra, jedziemy z tym gniazdem, zobaczymy, jak to gniazdo wygląda. Płyta wyglądała pod, pod mikroskopem. Zrobimy taką inspekcję. Dla Was specjalnie zrobię inspekcję. Tu macie RAM Samsung Electronics S E C K cztery B cztery G szesnaście. Tu jest dysk. Tu mamy ten procek Mediateka. Już Wam pokazuję, że Was tutaj nie oszukuję. Mamy tutaj tego Mediateka M T osiemdziesiąt jeden sześćdziesiąt siedem A. To jest ten główny procesor w tej konsoli. Może w ten sposób. I mamy tutaj A R M. I tu jest to niby K B C. Wydawało mi się, że to jest jakiś K B C. Też mamy Mediateka. Tu mamy te cewki. Gniazdo, gniazdo U S B mini jest odwrócone, czyli jest tak zwany flip. Zobaczcie. Ono nie wygląda źle. Piny. Piny chyba są też całe. Tak wyglądają, że są całe. Ale po takim, takiej przygodzie może być po prostu coś w gnieździe odkształcone i ja to gniazdo będę chciał, o proszę, będę chciał je wymienić. Wymienimy je po prostu na inne, na nową sztukę. Może być po tym pociągnięciu za kabel jakiś defekt. No i to pójdzie do wymiany. I zobaczcie, tak wygląda klasyczne gniazdo. Standardowe, pięciopinowe. A my takiego nie potrzebujemy. My potrzebujemy tak zwane odwrócone. A jak to odwrócone wygląda? Mam tutaj nowe w opakowaniu. Jedno z nich powinno pasować. Zobaczcie, mamy tutaj takie coś i ono jest montowane odwrotnie. I na tym polega główna różnica. To gniazdo będę chciał zastosować, to jest nówka sztuka. I zobaczymy, czy po montażu tego gniazda nie będzie nam tutaj konsola już przerywała. Ok, teraz sobie porównamy te gniazda. To jest to oryginalne, a to jest ten zamiennik. Z tyłu może będą te piny do rozszerzenia, ale chyba nie. A jeśli chodzi o te montażowe łapki, e, chyba będzie w porządku. Tak myślę. Dobra, zdemontujemy to gniazdo, żeby pociągnąć tą naprawę do przodu. No dobra. Zadam tu fluksa zaraz.
Puszczę tu oczywiście spoiwa typowego takiego z zawartością ołowiu w łapki. trzysta stopni na lutownicy. Więcej może tego spoiwa. Nie żałować, gniazdo i tak idzie do utylizacji. Cyk, cyk. I napinę tutaj sygnałowe. Rozgrzać je. Tu muszę uważać na te, na te elementy na płycie głównej. I co? I potem uruchomię hota. Więcej tutaj tego. O. Potem to będzie na bezołowiu wszystko robione. Czy na, na, z zawartością ołowiu, bo potem to wyczyszczę. Hota się uruchomi. Wywiew, bo już śmierdzi Whartonem. Hocik uruchomiony, mam trzysta pięćdziesiąt stopni. Delikatnie. pięćdziesiąt litrów wydmuch. Grzeję bezpośrednio na gniazdo. Niech ono nabierze temperatury. To spoiwo po prostu musi tutaj odpuścić. Na te tylnie łapki nie dałem spoiwa, zobaczcie. Tam jeszcze bez ołów jest chyba. O, trochę, trochę się pośpieszyłem. No ale powinno puścić. Nie, dam tutaj normalnie spoiwa, znowu wpuszczę w te tylnie łapki. Bo tu wszystko pływa, a to no tutaj i tutaj. Teraz to powinno pójść. Lubię tak czasami prostszą robotę porobić. No teraz to zaraz nam zejdzie elegancko. I patrzcie, jak ładnie to wszystko już pływa. O, jeszcze były pady tutaj, pod gniazdem. O panie, wszystko bez ołów teraz.
Teraz oczyścimy te otwory montażowe. Rozgrzeję płytę jeszcze raz. Ale mam brudny odsysacz. Nieprzygotowany jestem. Jeden otwór. Następne dwa otwory. I voilà, gotowe. Teraz to trochę wyczyszczę. P C C piętnaście. I przypasujemy to drugie gniazdo. Zobaczymy, czy będzie pasowało. Jeżeli mamy tutaj takie pady od spodu, które nam trzymają dodatkowo masy, no to trzeba będzie to przygrzać od spodu hotem, żeby to gniazdo się od spodu przylutowało. Ale czy to nowe gniazdo będzie pasowało tutaj idealnie? Nie wiem. Widziałem pewne różnice w obudowie. To chyba jest flux od poprzedniego montażu oryginalnego gniazda. Ale teraz, teraz chyba wystarczy. Dobrze, pasujemy to gniazdo. To jest oryginalne. A ten zamiennik. A ten zamiennik jest tutaj i chyba będzie pasował. Zobaczmy. I zobaczcie, przypasowałem, ale te łapki tutaj, ta i ta, zostały troszeczkę rozszerzone. Tutaj było na wymiar. Piny ok. Ten pin taki jakiś troszeczkę zgięty. Nie wiem, czy to się mi zgiął, czy on był taki podgięty. Ale ogólnie jest ok. Dobra, będziemy to lutować. Damy tu fluxa. Będę to lutował ręcznie już teraz, bez hota. Chociaż od spodu podgrzeję jeszcze, żeby te pady załapały. Wyciągnę to gniazdo jeszcze raz. Tu dam fluxa. Po całości w sumie już teraz. I przygrzejemy tą płytkę od spodu. Gniazdo z powrotem na miejsce. Siedzi. Chociaż nie, słuchajcie. Zrezygnowałem z lutowania tego dolnego pada, ponieważ tu są po bokach duże pady. Pady, no łapki i one trzymają dobrze zaś to gniazdo. Tutaj z tyłu też mamy dodatkowe pady. Będziemy to lutować. Ja może uruchomię już lutownicę. trzysta stopni, żeby nie przegrzeć tego. I wpuścimy tutaj lutowia. Niech to przejdzie na drugą stronę, elegancko z drugiej strony. Za chwilę zmienię grot i będę lutował piny. Natomiast te masy na początek sobie polutujemy. To ma się porządnie trzymać. I tutaj jeszcze jedna strona. I pyk.
Chociaż teraz mogę jeszcze te piny załapać. Nic mi to nie, nie szkodzi. Ok, jedziemy z lutowaniem pinów. A, zobaczmy, jak to pójdzie. Takim grotem. Szerokim. Bez dodawania spoiwa. Spoiwo, które było na płytce, chyba powinno wystarczyć do lutowania. Taki gruby grot daje to, że te piny masowe fajnie się lutuje. I tu chyba jest zasilanie. Nie, słuchajcie, dam troszeczkę spoiwka, dam jeszcze fluksa. Fluksa damy, co damy? Wharton Future H F troszeczkę. Spoiwa dam na grot. Nie za dużo, żeby mi się te piny nie połączyły, bo, bo się wkurzę. Chociaż i tak się połączą. Zobaczymy. Ten masowy, żeby załapał dobrze. trzysta stopni. No, powinno wystarczyć. O, teraz to wszystko razem tak polutowałem. O, połączyły się jak myślałem. Ale to nic, zaraz to sobie tutaj ściągnę. Te trzy po prawej dobrze wyglądają, a te po lewej to tak jakoś jeszcze słabawo. To jest masowy pin ten całkiem po lewej. Więc jego tu trzeba mocniej przegrzać. Niech ta lutownica mi tu zbostuje. Ok, myślę, że będzie dobrze. Dobra, wyczyszczę to i składamy urządzenie, sprawdzamy, testujemy. No i słuchajcie, konsolka złożona, skręcona. To jest ten kabel oryginalny, który dostałem z tą konsolą. Ja temu kabelkowi nie wierzę. Gniazdo zostało wymienione na nowe. Kabel damy porządniejszy. Być może to uszkodzenie, ten kabel uszkodził też gniazdo. Nie chcę wtykać tego kabla po prostu do tego nowego gniazda. Damy tutaj nówkę sztukę. Taki kabelek micro U S B, gruby do dwa przecinek cztery ampera. Podłączymy sobie to do tego gniazda. Podłączymy to do testera mojego za chwilę. Mamy to zasilane. Wyjście testera.
Mamy pobór prądu. Pomarańczowa dioda się powinna zaraz zapalić. Proszę bardzo, zapaliła się. Pomarańczowa diodka. I nic nie przerywa. Dobrze. Podłączę port H D M I, podłączę pada, bo mam takiego pada tutaj w zamienniku. Gdzieś tam miałem w złomach. I zobaczymy, jak to działa. Port numer jeden. Zaraz podłączę port H D M I. Od mikroskopu sobie kabel wziąłem. Pyk. I uwaga, zaraz będziemy testować sprzęt. Zobaczymy, jakie tu są gierki. Power on. Konsola jest zielona. Znaczy, kontrolka jest zielona. Na zielono się tutaj zaświeciła. Pad chyba coś wariuje. Nie jest to oryginalny pad Sony, ale działa. Coś tu działa. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda pulpit. Konsolka sobie pracuje. Jakie tu mamy gierki? Mamy Street Fightera, mamy R cztery, Resident Evil, Rayman, Outward, takie klasyki, Metal Gear, Gear, Final Fantasy, Twisted Metal. Jest trochę tych gierek. A gdzieś tutaj widziałem G T A jeden. Tylko nie jestem pewny, czy to było tutaj. Destruction Derby. Tutaj, zobaczcie. Mamy G T A. Ten pad coś tutaj wariuje. Nie jest to oryginał. Niezbyt ciekawie to wygląda. Ciekawe, czy on będzie działał w samej grze, bo przyciski pada chyba nie reagują. I słuchajcie, ten pad nie działa do końca dobrze. Podłączyłem klawiaturkę. No ale na klawiaturze też jakieś głupoty. Nie mogę rozpocząć gry. Może teraz. Ale rozdzielczość. Kiedyś właśnie tak G T A wyglądało. Co ja tu mam? Misję. O. Wsteczny. Wsteczny to wiem, jak zrobić. Dobra, słuchajcie, gierka działa. Nie pogram sobie niestety, bo nie wiem, jakie są klawisze tutaj zdefiniowane, a pad niestety nie reaguje zbyt ochoczo. Konsolka naprawiona. Co było uszkodzone? Uszkodzone było gniazdo u micro U S B. Tak jak myślałem, jest defekt w tym gniazdku. Gniazdko zostało wymienione na nówkę sztukę. Konsolę przetestowałem, nie przerywa. Dodatkowo zaopatrzymy konsolę w nowy kabel, żeby tam tego starego kabla nie wciskać w nowe gniazdo, bo czasami jest tak, że część gniazda zostaje we wtyczce. Właściciel próbuje to znowu podłączyć i nowe gniazdo, w tym przypadku to gniazdo, znowu zostaje uszkodzone. Co to było za gniazdo? To było gniazdo micro U S B, tak zwane flip odwrócone. Nie jest to standardowe gniazdo, jest po prostu odwrócone, są sygnały, zasilanie, tam gdzie plus jest minus, tam gdzie minus jest plus, ponieważ wynika to z, po prostu z obrócenia samej wtyczki, tak w drugą stronę. Sygnały również są zamienione. I D, data plus, data minus. Konsolka sobie śmiga. Próbowałem, jak widzieliście, sobie pograć na niej, ale niestety pad, który mam, ten zamiennik, nie współpracuje za dobrze z tą konsolą. Jest jakiś uszkodzony. Gdzieś to ze złomu wyciągnąłem. Podłączyłem klawiaturę. Klawiatura reaguje, ale nie wiem, jaka jest mapa klawiszy i w sumie nie chcę, nie chcę szukać, bo, bo zajęłoby mi to po prostu dużo czasu, a trzeba zabierać się za następną pracę. To tyle ode mnie, cześć, trzymajcie się. Do następnego. Hejka.